Witam was mega serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Ostatni odcinek z OneBlocka w tym roku, 30 grudnia dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. I teraz wlatuje intro. O, dobra, moi drodzy. O nie! Królik! Nie no, one się tak plączą, to są najgorsze. Najgorsza sprawa jest z nim. Dobra, witam was w trzecim odcinku z OneBlocka. Ostatnie odcinki, nie wiem, czy wam się spodobały, jeszcze nie ocenię. Nie wiem, bo ja to nagrywam od razu po ostatnim i będzie średnio tyle. O kurde! To wy chyba se żartujecie. Nie! Nie! Moi drodzy. Jakaś masakra. O nie, creeper. Wszystko zniszczył. Nie, i nie mam kilofa i tak dalej. Nie, tylko nie. Najgorsza rzecz się wydarzyła. Dobra. W tym momencie jest bardzo źle. Bardzo źle. Mamy mega mało w ogóle rzeczy. Dobra, mamy crafting chociaż. Chociaż nam się... Ej, nie mogę w ogóle... Czemu nie mogę postawić? No. Mega źle. Mega. Nie. Nie spodziewałem się. Dobra, mam... Trzecie, że mamy tylko łopatę teraz. Mogę to jedynie wziąć, mogę to, mogę z tego coś tam wyrobić. Ja chyba nawet na easy sobie ustawię, bo to jest masakra. Ja wam powiem. Nie, jeszcze złe. Źle kopałem. Dobra, trzeba będzie to miejsce. Nie mamy żadnego dirta, nie. Tak kiepsko. Please, jakieś drewno, bo ja na serio nie mam. O dobra, siekierę mogę sobie jeszcze zrobić, ale na serio bida jest z tym drewnem trochę. Normalnie nawet nie sta... Aha, jeny. Czekaj, a zachował się, dobra, węgiel się chociaż... O nie, znowu to zrobiłem. O, w sumie... A nie, bo to muszę mi się... Nie, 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 to... Dobra, granitem sobie to zakopię. O jest, dobra, dziękuję za chociaż jedną kłodę drewna. O dobra, idzie dalej. Dobra, może nie będzie najgorzej. Dobra, cofam to.
No nie, no to są żarty, ja nawet jedzenia nie mam. Kurczę, by trzeba było poświęcić tutaj kogoś, ale nie mam jak. Dobra, będzie trzeba po prostu wytrzymać do końca odcinka. Nie mam żadnego. Nie mam! O ja, jak dobrze. Jak dobrze. O, jak dobrze. Dobra, ja to sobie tam zostawiam, bo jeszcze boję się, co się z tym stanie. Dobra, robi się dzień, więc będzie dobrze. Będzie dobrze do końca odcinka raczej już. O nie, i znowu źle. Co to było, ten blok? Nie! To nie był też ten blok, to był ten. Jest. Dobrze. Dobra, o, mamy dużo węgla. Dobry znak. Dobra, ja tu sobie to zostawię i wkładam wszystko od nowa do chesta. Jednej musimy... To jest masakra w ogóle. Ej, bo ja najlepiej jakbym sobie jednak miecz zrobił. Bo zaraz będzie problem i to wielki. Jeszcze najlepiej jakbym sobie łopatę zrobił. I odłożę resztę, jakby coś znowu się miało wydarzyć. Niefajnego. On się nie aha, bo on ma zbroję. O nie, to najgorsze, ale dobra. Najgorsze będą te creepery. Wiecie co, ja chyba będę... Ja mam plan mega. Ja będę tak kopać, jak będzie creeper, czy jakikolwiek mob. To wezmę już te rzeczy, bo one się mega przydadzą. Dobra. Sobie poprzepalam to i zaraz będę już na tym samym poziomie, więc akurat szybko da się gotować te rzeczy, dobra. Sobie mob się tutaj gdzieś mi nie pojawił teraz. Dobra.
O, dobra, teraz żelazo już jest trochę więcej. Okej. O, i znowu węgiel, i znowu to. Dobra, na razie nie mam mobów, więc... Aha. To jest jakiś... O kurczę. A spadł. Kurczę, nara. I tyle. O jeden, już się tak bałem. Coś tam, czekaj, nie mam żelaza tu? A nie, o, mam dużo mega. To ja sobie od razu bym dwa kilofy. To mi, że jeden taki... Że jeden będzie mnie tak ratował. Dobra, na razie zrobię sobie jeden kilo. Miecz później, mieczem się później, ale faktycznie jakby miał też miecz, by było dobrze. Dobra, więc ja po prostu sobie to wszystko poodkładam. Dobra. Lepiej jakby wszystko sobie... Dobra, dalej lecę. Dalej lecę. Dobra. Leciał film, teraz nie spojrzę aktualnie, ale po odcinku tam spojrzę i zobaczę, na jakim miejscu się ma ten film. Dobra, tutaj i może jeszcze stąd i mam już 12 węgla, mega dużo. Okej. O nie. No! Jak to się dzieje? Chyba se żartujecie. Teraz nie będzie mi... Nie ma. Nie pozwolę nikomu wejść. Nie ma. Oj nie. Oj nie, nie. Jezu, to jest najgorsze. Tego się nie da odratować. Czekaj, wezmę, mamy fejsiki. Nie mamy fejsików, bo... Dobra, będzie trzeba jakoś z tego coś tam. Tym, my nawet craftingu teraz nie mamy. Ja zauważyłem. Dobra, to chyba mogę znieść na tym miejscu, położę crafting. I odratuję to jakoś. Co ja robię? To jakaś masakra. Dobra. Dobra, płotki trzeba zrobić. Dobra, mamy 6, 8 płotków.
To teraz by trzeba było... A może się przesunąć? Kurczę, no najlepiej jakbym płotek mógł. Dobra. No, dobra, ty idź tam. Dobra, nie dogadam. Na ten moment zostaje tak, jak jest, bo... Wiecie co, ja chyba jednak to zrobię jako jeden. Bo widzę, że tutaj, o, coś takiego. Proszę. Będziecie teraz puszczeni. I please, możecie mi się odsunąć. O! Mógłbym wam płotek postawić. No i teraz jest już większe. O nie. Tylko, że będzie z tym. Ty, czy tu mogą przejść? Nie, nie mogą. Uff. Kurczę, bo... O, jest! Super! Super. Jest, wyszło dobrze, udało się. Ale można się bać, co dalej będzie. Ty, bo to... O nie, bo to i trzeba by było od nowa... O nie. To trzeba będzie wody w takim razie użyć. O, dobra, ja zrobię sobie mieczyk. Mieczyk. Nie wchodzi. Nie wchodzi. Jezus. Dobra. Ja myślę, że na dzisiaj to już będzie tyle. Nie zrobiliśmy jakichś wielkich wyczynów. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się niedługo w kolejnym odcinku na kanale. Trzymajcie się i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!